Drodzy bracia i siostry, być może zastanawiacie się czasami, co mają z nami wspólnego te czytania ze Starego Testamentu, jak chociażby to dzisiejsze z księgi proroka Aggeusza, kiedy to Pan Bóg wzywa proroka, by poszedł do ówczesnych przywódców Izraela, do Zorobabela, namiestnika Judy, do arcykapłana Jozuego i aby ich zachęcił do odbudowy świątyni, mówiąc między innymi, jak się przedstawia ten dom Boży teraz, czy nie wygląda tak, jakby go nie było. Co to ma z nami wspólnego? Święty Augustyn, którego tak chętnie cytuje obecny papież, mówi: quod in vetere latet, in novo patet. Co się ukrywa w Starym Testamencie, jest otwarte, można by powiedzieć, na oścież w Nowym. No właśnie, co się w tym fragmencie dzisiejszego czytania ze Starego Testamentu ukrywa? Co jest takiego, co potem rozbłyska w Nowym Testamencie? Otóż ta Boża logika, to, że świątynię trzeba odbudowywać i że nierzadko ona wygląda tak, jakby jej nie było. Tak bywa w naszym życiu. Tak było też w życiu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Bo też mówi apostoł Paweł, wy jesteście świątynią Boga. Wy, wasze ciało jest świątynią Boga. Co więcej, dodaje jeszcze, kto zniszczy świątynię, tego zniszczy Bóg. Więc chodzi właśnie o to, abyśmy ustawicznie odbudowywali tę naszą świątynię, w której Pan Bóg pragnie mieszkać. Co więcej, tym usilniej ją odbudowywali, jeśli mamy to poczucie, że jej prawie nie ma, że jest, że jest zniszczona. Bóg szczególnie wzywa biedaków, grzeszników, tak jak zresztą wyznajemy to na początku Eucharystii, abyśmy się właśnie odbudowywali w Nim Jego mocą i aby rzeczywiście On w tej świątyni zamieszkał i jaśniał. I ta logika Boża właśnie, że ta świątynia jest niszczona, wygląda, jakby jej nie było, aby potem tym bardziej zajaśnieć, aby się stała przepiękna, jak mówi zresztą prorok, że poruszę niebiosa, ziemię, morze i ląd, poruszę wszystkie narody, że popłyną kosztowności wszystkich narodów i napełnię chwałą ten dom. I tak było, jak mówię, z naszym Panem Jezusem Chrystusem. Dzisiejsza Ewangelia nam to stawia przed oczy. Otóż Żydzi ówcześni spodziewali się, tak jak zresztą i dzisiejsi Żydzi, czekają na Mesjasza. I wtedy spodziewali się, że ten Mesjasz to będzie tym, który odnowi Izraela, który przywróci Izraelowi świetność, wolność, wyrwie go z niewoli rzymskiej. I tak myśleli też apostołowie. Kiedy Piotr wyznaje, na, odpowiada na pytanie Jezusa, a wy za kogo mnie uważacie? Mówi, ty jesteś Mesjaszem Bożym, tym właśnie, na którego czekamy, ten, który ma odnowić Izraela, jak to zresztą słyszymy u y, uczniów uciekających do Emaus, mówiących, a myśmy się spodziewali, że On właśnie miał odnowić Izraela. A tu, a tu już trzeci dzień po tym, jak się to stało, jak ta świątynia, o której Jezus sam powie, zbóżcie tę świątynię, a ja w trzech dniach zbuduję ją na nowo. I Żydzi, którzy to słyszą, mówią, czterdzieści lat budowano tę świątynię, a ty, ty chcesz ją wznieść na nowo w ciągu trzech dni? I święty Jan Apostoł, ewangelista, dodaje, a mówił to o świątyni swego ciała. I tej właśnie logiki uczy swoich uczniów Pan w dzisiejszej Ewangelii, bo owszem, przyjmuje to wyznanie Piotra, ale jednocześnie zakazuje im, apostołom, to rozgłaszać, wiedząc doskonale, jak ludzie sobie wyobrażają Mesjasza, jak zresztą wyobrażają sobie też jego uczniowie, dlatego poucza ich, jak słyszeliśmy, że ta jego mesjańskość, ta jego misja będzie wyglądać inaczej. I Syn Człowieczy musi wiele wycierpieć. Będzie odrzucony przez starszyznę arcykapłanów i uczonych w piśmie. Zostanie zabity. Ta jego świątynia, jego ciała będzie zniszczona. Ale trzeciego dnia zmartwychwstanie, rozbłyśnie tak, jak mówi prorok Aggeusz o tym Bożym domu. I to, bracia i siostry, powtarza się wielokrotnie w przypadku świętych, także tych dzisiejszych męczenników, których wspominamy, świętych Kosmy i Damiana. Oni również zostali skazani na śmierć i zabici. I wydawało się, że to koniec, że to jest zniszczenie. A tymczasem Pan Bóg zaczął na ich grobach tam czynić cuda. Tak jak le- leczyli jako lekarze za życia, tak potem jeszcze bardziej i to w większych ilościach ludzie doznawali przy nich uzdrowienia.
Rozbłysła ich chwała. I tak można by mówić o bardzo wielu innych świętych, których, którzy też wydawało się, że przegrali, a jednak w Jezusie Chrystusie wygrali. I nas Pan dziś uczy właśnie tej logiki, abyśmy się, abyśmy nie upadali na duchu, kiedy widzimy, że ta nasza świątynia niszczeje, albo że wydaje się, jakby jej nie było, jakby to już było tylko, tylko to, co ludzkie, nic boskiego. A tymczasem ważne jest, aby zaufać, aby dać się Bogu prowadzić, aby nie wątpić i pozwolić Panu Bogu właśnie działać w nas i przez nas. A ten nasz święty dom dzięki Jego łasce, dzięki Jego zwycięstwu w nas zajaśnieje Jego światłem. Amen.